Na każdą utropa, frasunek i bieda, na baby frechowno warzycha, na zmierzłych sąsiadów i fedry w szislongu, patefon ujka Ericha. Sam larma nie będzie, to żaden klub disco, to nie są trąby z Jerycha. Już Fedra naciągą i oroso żyje, patefon, patefon, patefon ujka Ericha. Klub, klub do drzwi. Kto tam, a to ujek Erich. Wiem, wiem. Czekaliście na mnie całki tydzień, to jest. Zgadliście. Mam do was, jak w każdą sobota, pora starych szlagrów ze patefonu. Toż witam was. Mogę się przyznać, i o tyż czekam na ta sobota. Na bez tydzień nie dają mi kurblować patefonem. A mnie aż ręka mierzi, co by już wam trochę posprawiać i pomuzykować. Co to za plata? A, Badyhaus. <laughs> Kocham ten szlagier, bo im jest starszy, tym się robi bardziej nowomodny. Wiecie, co to takiego Badyhaus? To jest takie miejsce na grubie, kaj ze czarnego człowiek robi się biały. Czterysta gołych, czarnych chopów włazi pod brauza i głaskają się, marzą, nacierają po puklu, po gowie, po bebechu, po... Nie powiem. Tam kajsik we Warszawie albo we Krakowie ludzie się gorszą, jak idą takie parady równości. Takie, no wiecie, takie co to hop ze hopem. A u nas na Śląsku badyhauzy mamy przeszło dwieście lat i nikt się nie gorszy. Jakby tak roz jeden puścić ten warszawski Marsz Równości przez Badyhaus na grubie, to by się działo. Już to widzę. Ta nowa parada ze Berlina. E, to małe piwo.
Po wyjeździe w Badyhauzie gwarno zawsze je i wielko presa. Jedni downo są po brauzie, inni kończą trzecio cygareta.
Józek toplo dziś richata.
Erwin obmywo Karola.
Ten szoruje tors gyrata, kery kończy myć gorola.
Tak to zgodnie z prawem gruby, hopy myją się godzina. Erych, Staśka, Helmut, Kuby, plusko cołko się rodzina.
Plusko cołko się rodzina. Szumią wierzby na górszczycie, a mnie w uszach się muzyka pynto. Dziennie takie moż przeżycie, jakby w głowie grała ci orkiestra dynto.
Józek toplo dziś richata.
Erwin obmywo Karola.
Ten szoruje tors gyrata, kery kończy myć gorola.
Tak to zgodnie z prawem gruby, hopy myją się godzina. Erich, Staśka, Helmut, Kuby, plusko cołko się rodzina.
Plusko cołko się rodzina. Choćbyś ciało mył starannie, z szorowania ci drętwiała graba. I tak w doma musi w wannie wszystko jeszcze roz poprawić baba.
Józek toplo dziś richata.
Erwin obmywo Karola.
Ten szoruje tors gyrata, kery kończy myć gorola.
Tak to zgodnie z prawem gruby, hopy myją się godzina. Erich, Staśka, Helmut, Kuby, plusko cołko się rodzina.
Plusko cołko się rodzina. Jeszcze ino hok wciągniony, zamknąć kłodka i zachoczyć keta. I już człowiek odmieniony, mąż inteligenta zamiast kreta.
Józek toplo dziś richata.
Erwin obmywo Karola.
Ten szoruje tors gyrata, kery kończy myć gorola.
Tak to zgodnie z prawem gruby, hopy myją się godzina. Erich, Staśka, Helmut, Kuby, plusko cołko się rodzina.
Plusko cołko się rodzina.
Nie gorszcie się. Z tym badyhausem to ją trochę przeciągnął. Ale jo jest stary napastliwiec. To musiał was trochę posztyrować. Tak po prawdzie, to jo jest pieronem bogobojny człowiek. Wszystko mu poukładane, z Pōnbōczkiem żyja w zgodzie. Ze babami mi się za wiele nie poszczęściło, ale kocham je ze całki duszy.
Tuż dejcie, chopy, pozór, teraz wam powiem coś pieronem ważnego. Nie ma prawdziwego chopa, który by nie był ministrantem. Chopy dzielą się na harcerzy i ministrantów. Jo był we tym drugim ferajnie. Za moich czasów ministrantura miała jeden feler. Musieliśmy się uczyć po łacinie. Jak to było? Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ale i tak się opłaciło. Toż posłuchajcie, jak to było.
Od małego bajtla miałech powołanie. Ojciec godał, Erwin, ty księdzem zostaniesz. Fater namowiali, tako już ich dola. I za każde zdrowaś płacili cwangola. W doma była bieda, fater byli wściekli, nie miałech szczewików, a nawet fuzekli. Tuż poszli na fara pogodać z farożym, jo za ministranta stanął przed ultorzym. Nie do ci tego matka ni żonka, co kindersztuba u kapelonka, żeby prowadzić życie normalne, musiałeś czasem podkradać mszalne. Tak mi na służyniu upływały czasy, byłech ministrantem aż do siódmej klasy. Byłech akuratny, a nawet rzetelny, na niczym nie zdywał nigdy mnie kościelny. Jak mi obrostała już gęby połowa, miołech rozpolone serce, czasem głowa. Podrzech aż po uszy we miłosny szał. Kochał nieszczęśliwie jedna klosterfrau. Nie do ci tego matka ni żonka, co kindersztuba u kapelonka, żeby prowadzić życie normalne, musiałeś czasem podkradać mszalne.
Tajemnica jedna odkryła mi panna, że ksiądz to nie ino zapięto sutanna. Czasem tak go najdzie, że nie może chodzić, a to coś w karierze może mu zaszkodzić. Tak my z fatrym siedli, wszystko rozważyli, troszka powrzeszczeli i trocha wypieli. Po czym ojciec rzekli: synek, dość nauki, dej się pokój z księdzem, wola niańczyć wnuki. Nie do ci tego matka ni żonka, co kindersztuba u kapelonka, żeby prowadzić życie normalne, musiałeś czasem podkradać mszalne. Nie do ci tego matka ni żonka, co kindersztuba u kapelonka.
Przeszły roz ôsprŏwiołech wōm ô piwie. Bydźcie gotowi, że jeszcze nie roz byda ô tym prawił. Ô piwie to jo moga godać i cołki dziyń, i cołki tydziyń, i mie sie niy mierzi. Tela lot żyja i telach z tym piwym przeszoł subiekcyji, że chyba napisza jako uczono księga do młodych.
Jo siedza przy piwie, za cilą mi ckliwie, kapela raczy mnie muzyką i wiosna dokoła, i kufle na stołach, i mucha nad uchem mi bzyko. A dookoła trzy familoki w lufcie furgają, dwa szmaterloki. Tak piękno jest wiosna i każda jej chwila, a najpiękniejszą no jest moja Cila. Jo siedza przy piwie, a mucha w nim pływie, do ucha przygrywa mi kapela.
Słoneczko przygrzywo, aż ciepłe to piwo, a w kuflu już go nie zawiela.
A dookoła trzy familoki w lufcie furgają dwa szmaterloki. Tak piękno jest wiosna i każda jej chwila.
A najpiękniejszo no jest moja Cila. Ja siedzę przy piwie, pociągam skwapliwie, na geltak już pija, a konto. I piwo się pieni, i trowa zieleni, a w łebie do taktu szelunto.
A dookoła trzy familoki w lufcie furgają dwa szmaterloki. Tak piękno jest wiosna i każda jej chwila.
A najpiękniejszo jest moja Cila.
Jak siedzicie przy piwie, to już nie stowejcie. Jojno na koniec przypominam, wszystkie nasze stare szlagry możecie słuchać we internecie. w w w punkt patefon ujka ericha punkt p l. Dobrej niedzieli. Byćcie zdrowi i przyjdźcie zaś. Na drugi tydzień we sobota.